To już nie jest ten uważający się i uważany za półboga Jerzy Owsiak, co kilka lat temu. Wciąż oczywiście kolos, korzystający z nadzwyczajnego wsparcia i ochrony przez establishment trzeciej Rzeczpospolitej, ten polityczny, ten medialny, ten instytucjonalny, ale widać, słychać i czuć, że coś odeszło bezpowrotnie. Pierwszy filantrop nad Wisłą wszystko, co mógł wycisnąć przez ponad trzy dekady grania WOŚP, już wycisnął. Mógł, bo wierni jego kościoła współrządzili Polską, a nawet jak dochodziły do władzy formacje obce Owsiakowi, a po ostatnim jego zaangażowaniu w walkę z sepsą można dopowiedzieć takie, do których był, jest i będzie na wieki wieków nastawiony negatywnie, a wręcz wrogo. To Owsiak mógł się dalej budować. Zemściło się to na tych, którzy przez osiem lat mieli instrumenty, by choćby zbudować małą alternatywę dla WOŚP, taką bez wyraźnego, systemowo progresywnego rysu, by nie było niemal monopolu na charytatywność w Polsce po stronie Jerzego Owsiaka. Pamiętacie kampanię dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Nie wszystko układało się w niej dla Donalda Tuska na różowo. Do czerwca było mocno dla tak zwanego obozu demokratycznego pod górkę, bo kilkanaście procent w sondażach miała Konfederacja, co dawało z Prawem i Sprawiedliwością w mandatach większość sejmową. Ale obóz demokratyczny miał po pierwsze wsparcie większości mediów, po drugie wsparcie od demokratów z całego świata, no i po trzecie, co jest również ważne, sporo szczęścia, bo Konfederacja zaczęła się potykać, a podana na talerzu dla sporej części antysystemu, tych nielubiących i Kaczyńskiego, i Tuska, alternatywa w postaci trzeciej drogi została przez tenże antysystem skonsumowana. Do tego doszła nadzwyczajna mobilizacja po stronie ówczesnej opozycji przy tępym przekazie Prawa i Sprawiedliwości z waleniem w Donalda Tuska. Kopia błędu Platformy Obywatelskiej z dwa tysiące piętnastego roku straszącej Jarosławem Kaczyńskim. Potrzebne było jednak postawienie kropki nad i, by demokracja w Polsce, jak pisało wielu rodzimych demokratów, została uratowana. Marcin Palade Statystycznie, zapraszam.
Dziękuję za Waszą obecność tu na kanale. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do podawania dalej odcinków, zachęcam do lajkowania, czyli kciuków w górę oraz do komentowania. Dziękuję za Wasze wsparcie, którego udzielacie mi za pośrednictwem platformy Buy Coffee, ZRZUTKA, Patronite i SUPPI. To dzięki Waszym wpłatom możemy spotykać się regularnie. Dziś mamy odcinek wyemitowany w niedzielę, bo leciałem ponad dobę do Polski, no i mój organizm musiał się mocno zregenerować. Ale mam nadzieję, że powrócimy do formuły naszych stałych spotkań w każdy piątek o godzinie dwudziestej pierwszej. Wracamy do tematu. Ile takich autorytetów, czy kreowanych na autorytety, miał w swoich zasobach obóz Donalda Tuska w końcu kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Zostawmy na boku przekwitające aktoreczki i sklerociałych aktorów. Jednym i drugim Pan Bóg dał talent aktorski, ale jednocześnie odebrał rozum. Na kogo mogła liczyć niepewna finalnego rozstrzygnięcia jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego Bruksela, Berlin i Waszyngton Bidena? Nie miałem wątpliwości i nawet o tym wspominałem prawie trzy lata temu, że jest spore prawdopodobieństwo, że do gry wejdzie sam Jerzy Owsiak. I wszedł. Co nie było trudne w sensie jakiejś wolty, porzucenia tego, co do tej pory mówił o sprawach publicznych, jeśli weźmiemy pod uwagę to, z jakiej rodziny pochodzi, w rozumieniu rodziców, którzy byli w establishmencie P R L u, co robił i mówił sam Owsiak w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w Jarocinie czy w trzecim programie Polskiego Radia. No i przez kolejne dekady, pozostając zawsze blisko politycznych przyjaciół z Unii Demokratycznej, przepoczwarzonej z K L D w Unię Wolności, a potem po zgubieniu geremkowego senioratu w Platformę Obywatelską. Zawsze po stronie systemu, zdobyczy ustrojowych trzeciej Rzeczpospolitej, zawsze z ludźmi z kręgu Michnikowszczyzny, w myśl zasady były komunista, były ubek, zawsze lepszy niż ktokolwiek z obozu prawicowo-faszystowsko-nacjonalistycznego. Owsiak nigdy się nawet nie starał dystansować od swoich sympatii dla centrolewicy. Choć trzeba przyznać, że walka z sepsą w kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego sprawiła, że nikt, kto łudził się do tej pory, że to tylko taki wielki filantrop, który coś czasami lapnie o polityce, łudzić się już nie powinien, bo Owsiak, jego WOŚP, cała ta machina ostatnich trzech dekad to istotna część składowa systemu pomagdalenkowego w Polsce.
To kontynuacja z operacją Jarocin, Radiowa Trójka w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, czyli wentyl bezpieczeństwa dla systemu tego reformującego się w tym czasie, by tak zmieniać, by nie zmieniło się w układzie realnego zarządzania państwem zbyt wiele, także w układzie personalnym. Wentyl pod kątem kontroli młodego, skorego do ruszenia się z siedzenia na czterech literach pokolenia, by nie dokonało zbyt radykalnej, groźnej dla umów okrągłego stołu znaczącej korekty systemu, a jeszcze gorzej dla tegoż systemu jego wywrotki. Młodzież się miała bawić i nie za bardzo interesować tym, kto i co na górze robi, skoro świeccy kapłani polskiej demokracji z papieżem polskiej demokracji Michnikiem Naczerskiej orzekli, a to przecież świętość trzeciej Rzeczpospolitej, że wszystko jest okej. No i wszedł na całego w politykę, już bez żadnych zahamowań, Owsiak w kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dwojako. Po pierwsze, występ na scenie Marszu Miliona z uśmieszkiem towarzyszącym wypowiadaniu słów, że musimy się zmobilizować i zwalczyć sepsę. No i sama akcja billboardowa. Gigantyczna, a co za tym idzie kosztowna, widoczna dla każdego, kto chociaż raz w końcówce kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego przeszedł się przez chwilę po ulicach polskich miast. Wielu miast. I zrozumiała co do intencji, jeśli weźmie się pod uwagę moment jej realizacji i tego, kto za nią stał, a o sympatiach politycznych Owsiaka już mówiłem. Powtarzać się nie muszę. Sprawdzone. No i dla kogo? Tu też wszystko przecież jest jasne. Można powiedzieć verstehen. Miała ta kampania dotrzeć do tych, którzy się jeszcze wahają, jeszcze nie zdecydowali. A wiadomo było, że żadna ze stron nie zdobędzie znaczącej przewagi w ujęciu procentowym i mandatowym w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I ta akcja, a w zasadzie operacja Demokracja w walce z sepsą dołożyła się do przesunięć w sondażowych słupkach, a potem w realnym głosowaniu. Bez niej nie byłoby trzeciej drogi z ponad czternastoma procentami poparcia i utopioną Konfederacją z siedmioma procentami. Nie byłoby tych dwustu czterdziestu ośmiu mandatów dla obozu Donalda Tuska. Nie byłoby odsunięcia od władzy PiS i niedopuszczenia, by PiS mogłoby złożyć się z Konfederacją w większość. Abstrahując na ile z tym zakochanym w sobie i przekonanym o własnej nieomylności, gnijącym jako partia władzy, a nie idei PiS, ta Konfederacja by się chciała złożyć. Trzeba było tak ułożyć figury na politycznej szachownicy w głosowaniu, żeby demokracja w Polsce ocalała. No i ocalała.
Koszty dla Owsiaka w wymiarze finansowym? Moim zdaniem żadne. Nie muszę rozbudowywać. Wystarczy prześledzić aktywność ponadnormatywną WOŚP po grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W wymiarze wizerunkowym? W samym kościele Owsiaka jeszcze większy kult, ale wśród tych, co bardziej pośrodku, z biegiem czasu, kiedy okazało się, że po zwalczeniu sepsy organizm wcale nie jest w pełni wydolny. Już niekoniecznie. I to właśnie oni, to jagodne, jakbyśmy ich określili, przyjęli postawę, która zwycięskiemu obozowi dwa tysiące dwudziestego trzeciego nie daje gwarancji ponownej wygranej w dwa tysiące dwudziestym siódmym, bo część przeszła do Konfederacji. Biorąc pod uwagę wynik Mentzena w wyborach prezydenckich i obecne notowania Konfederacji, dobrze jej tam, gdzie jest. Część przeszła do obozu nieaktywnych wyborców. Obóz władzy jest wypalony, premier niepopularny, to się trzyma, bo po drugiej stronie jest w dużej mierze polityczna piaskownica. Dzieciaki w piaskownicy zajęte wydzieraniem sobie zabawek i sypaniem sobie piachu do oczu. A stawka wyborów dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest poza Polską być albo nie być dla Unii Europejskiej. Z obecnym szefowaniem jej przez niemieckie trio von der Leyen, Merz, Weber. Wiem, że z racji pojawienia się tych nazwisk, a szczególnie von der Leyen i mojej negatywnej oceny Unii Europejskiej, pojawi się cięcie zasięgów tego materiału ze strony YouTube'a po uiszczeniu opłaty przez pewną niemiecką fundację z siedzibą w Bonn, ale ja się tym nie przejmuję. W dwa tysiące dwudziestym siódmym będzie głosować Francja, Hiszpania i Polska. No i się może zrobić tak, że tylko Niemcy pozostaną wolne od sepsy, a w krajach od drugiego do piątego rozleje się ta choroba straszliwie. Skoro stawka wysoka, to na reducie demokracji walczącej w jednym z tych trzech kluczowych dla przyszłości Unii Europejskiej krajów musi stanąć ktoś, kto jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim pomoże postawić kropkę nad i. Nie oszukujmy się. Te wszystkie zapowiedzi niejakiego Wadyma Tyszkiewicza, tych jego śmiesznawych samorządowców, jak to zawojują w wyborach dwa tysiące dwudziestego siódmego, to jest kabaret. Innych na horyzoncie brak. Powiecie, że jest jeszcze trochę czasu.
A ja na to może i jest, ale w niecałe dwa lata to stare kiejkuty za dużo nie nawojują. Zwłaszcza że ich dzieło, czyli ruch Palikota, miało w dwa tysiące jedenastym dziesięć procent. Kolejny, czyli Nowoczesna w dwa tysiące piętnastym siedem i pół procent. Ostatni płodozmian, czyli P L dwa tysiące pięćdziesiąt, a wartość realną tego ruchu bez koalicji z P S L w postaci trzeciej drogi zmierzyliśmy w wyborach dwa tysiące dwudziestym piątym, Hołownia dostał pięć procent. Sami widzicie, dziesięć, siedem i pół, pięć. Tendencja jakże widoczna. Powtórzę raz jeszcze. To musi być wejście smoka, a smok smoczyskiem, bo inaczej nawet najbardziej naiwni, którzy dali się nabrać na Palikota, Petru czy Hołownię, nie wskoczą tam, gdzie zostaną nakierowani jako bezrozumni konsumenci liberalnych mediów. Kto jest na horyzoncie? Kto jeszcze się nie rozmienił do końca w Polsce na drobne? Ktoś z gwarancjami, by system się naprawdę nie rozleciał, korzystając z tego, że opiekun z Waszyngtonu ma ważniejsze sprawy na innych kontynentach, a ten bliżej nas, z Brukseli, wszedł w turbulencję, a za rok może wejść w jeszcze większe. Kto? Zapytam raz jeszcze, a może inaczej. Kto poza Jerzym Owsiakiem? Widzicie kogoś takiego? Jeśli tak, to piszcie w komentarzach. Nie jestem wszechwiedzący, może moje oczy i mój rozum nie widzą tego, co ktoś widzi z was. Chętnie przeczytam. Jeśli to miałby być on, Owsiak, to nie wydaje mi się, żeby było to coś sformalizowanego. Owsiak się do takiej konstrukcji w polityce nie nadaje. Poza tym musiałoby to oznaczać, że całkowicie zamyka kram WOŚP i idzie w politykę na zupełnym legalu, bez tej całej maskarady o byciu niezależnym, niepartyjnym, co robił w ostatnich czterech dekadach. A na to się moim zdaniem nie zdecyduje. Wie, że to, co nowe po dwa tysiące dwudziestym siódmym, to już nie będzie kolizyjne, ale bez ekstremum jak zapis dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy. Gdyby ci, których Owsiak nie trawił i nie trawi, doszli do władzy. Ale wie też, że żeby obronić demokrację i by orkiestra grała do końca świata i o jeden dzień dłużej, musiałby dać z siebie w dwa tysiące dwudziestym siódmym dwa, trzy razy więcej, co w dwa tysiące dwudziestym trzecim. A gdyby nie wyszło, bo nie ma takiej gwarancji, to kolejny finał czy finały z obciętym wsparciem spółek Skarbu Państwa, spadającymi wpłatami z puszek na ulicach, na barki musiałoby wziąć jeszcze mocniej niż do tej pory to, co robią wielkie korporacje i firmy. Będą chciały? Przecież wielki kryzys, cięcie wydatków dopiero przed nami. Może zacznie się to w tym, może w przyszłym roku. Raz jeszcze wejście do polityki po całości to duże ryzyko.
Nie wejście, nie dociśnięty pedał gazu ze wsparciem dla swoich w dwa tysiące dwudziestym siódmym to też duże ryzyko. Ryzyko biznesowe. Pewnie zapytacie, w jakiej formule bym Owsiaka w polityce widział, jeśli by się zdecydował. Mówiłem, że nie jako lidera partii, bardziej jako ojca opatrznościowego, co by się miało urodzić w politycznym, liberalnym centrum. Jakaś sklejka starego, nowego, ten śmieszny Tyszkiewicz, samorządowcy. Wciąż mało, no ale ze wskazaniem Owsiaka to i tak o wiele większa wartość. Dla kogo? Ano dla tych, co nie chcą Kaczyńskiego, o Braunie nie myślą, a jeszcze się strasznych rzeczy o nim nasłuchają przez prawie następne dwa lata. Mogliby do Konfederacji, która spuściła mocno z tonu antysystemowego i jest bardziej strawna. No ale gdyby jednak miała się ułożyć spis, być może bez spuszczonego przez wygłodniałych na władzę pisowców Kaczyńskiego, takie ożywienie Jagodna, co wiemy, łatwą operacją nie będzie. Powiedziałbym w obliczu wstrząsów na świecie, które przed nami nawet trudną i wymaga doświadczonych lekarzy, a przede wszystkim tego głównego przy stole operacyjnym, bo to operacja na żywym towarze. No i Jerzy Owsiak do czasu, kiedy skutecznie zwalczał sepsę w dwa tysiące dwudziestym siódmym, dobrze wśród kierujących z tylnego siedzenia rokuje. Jest tylko jeden problem dla tych ostatnich. To pewnie spędza im sen z powiek, bo układają pod następne wybory i kalkulują. No i muszą zakładać, że wpuszczając Nowoczesną w dwa tysiące piętnastym nie zabezpieczyli do końca aktywów na lewicy, tych od Palikota. Rzeczona lewica nie wzięła progu i PiS miało większość. W dwa tysiące dwudziestym piątym pluralistyczna oferta na lewo od centrum też się nie złożyła, większość w drugiej turze głosowania i wygrał Karol Nawrocki. Nie tak łatwo jednak się tych polskich wyborców lepi. To nie jest do końca taka plastelina. A skoro tak, to istnieje niebezpieczeństwo dla tak zwanego obozu demokratycznego, że wobec zmęczenia Tuskiem, słabości lewicy, rozpadu trzeciej drogi, w tym tąpnięcia P L dwa tysiące pięćdziesiąt, to nowe weźmie za dużo. Tak, tak, dobrze słyszycie, za dużo. Na tyle dużo, że znacząco loty obniży lider sondaży, czyli Koalicja Obywatelska. Jeśli ta pula trzydziestu do trzydziestu siedmiu procent głosów rozłoży się na dwa podmioty, ten drugi z twarzą Owsiaka, to w mandatach wcale nie musi być tak kolorowo. To znaczy bez większości dla obrońców demokracji walczącej w Polsce.
Tu wujek Dont się kłania, bo chyba nikt z was nie wierzy w to, że mógłby powstać na wybory wielki blok polityczny od lewicy przez dawną Trzecią Drogę po Koalicję Obywatelską i jakieś nowe twory, ale z Owsiakiem jako patronem przedsięwzięcia w głównej roli, dzierżącym w dłoni tabernakulum w barwach Unii Europejskiej z podpisaną umową okrągłego stołu za zamykaną szybką. Dopiero wtedy moglibyśmy powiedzieć, że mamy partię Owsiaka. Do tego czasu mamy partie będące w kościele Owsiaka. Wszystko blisko siebie, cienka linia do przekroczenia. Mój kanał Marcin Palade Statystycznie od powstania, czyli od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ma nałożonego shadowbana przez serwis YouTube. Pewnie wielu z Was zapyta, co to takiego. To współczesna forma cenzury stosowana przez tego amerykańskiego giganta w stosunku do wybranych autorów, która w moim przypadku sprowadza się do sztucznego zaniżenia liczby subskrybentów, sztucznego zaniżenia liczby odtworzeń odcinków oraz braku monetyzacji. Dziękuję za Waszą obecność. Dziękuję, że jesteśmy razem.